Wiecie, bo to nie jest tak, że jest dobrze albo niedobrze. Stranger Things, a właściwie druga część piątego sezonu, finałowego sezonu, to trzy odcinki, o których można rozmawiać godzinami, ale nie będziemy o nich rozmawiać aż tak długo. Trzy odcinki, czyli rozdział piąty Shock Jock, rozdział 6 Ucieczka z Casa Moc, a także odcinek siódmy Most. To nasze przedostatnie spotkanie z Hawkins, a także naszymi wszystkimi bohaterami. Bohaterami, których grupa rozrasta się do niemożliwych już rozmiarów. Te odcinki to próba uwolnienia Holly Wheeler z The Upside Down, albo też jak się później okazuje z The Abyss, albo też jak się okazuje jeszcze później z umysłu Henry'ego, a także konstruowanie planu finałowego. Nasi bohaterowie dowiedzieli się, jak wygląda konstrukcja tego świata i wygląda ona zupełnie inaczej niż się spodziewaliśmy, a także zaplanowali, jak pokonać mają Vecnę w finałowej bitwie, do której dojdzie 6 listopada 1987 roku, bo jest to dzień 5 lat po rozpoczęciu wydarzeń z historii o Willu Byersie i Stranger Things, który Vecna, a właściwie Henry, właściwie 001, wybrał sobie na połączenie światów, na realizację jego ostatecznego planu, co do którego szczegółów ciągle nie możemy być pewni. Rozpocznijmy od tego, że w tym materiale mogą pojawić się drobne spoilery z całego piątego sezonu Stranger Things. Rozpocznijmy od wydarzeń, bo wydaje mi się, że jest to ten element tych trzech odcinków, odcinka piątego, szóstego i siódmego, który daje najwięcej elementów do rozmowy. Mamy bowiem podział na kilka grup. Na grupę wewnątrz umysłu Henry'ego z Holly i Max na czele. Mamy grupę, która utknęła, właściwie dwie grupy, które utknęły w The Upside Down, Dustina, Steve'a, Nancy, Jonathana, a także Hoppera, Eleven i najbardziej znienawidzoną postać w całym serialu, czyli ósemkę Kali. A po stronie naszego świata, w Hawkins, realnego świata, mamy całą grupę skupioną wokół Willa, który stał się nowym superbohaterem. Został nazwany przez wszystkich chłopaków, fanów D&D jako Sorcerer, nie Wizard, nie czarodziej, a Sorcerer, czarownik, czyli ten, który ma wrodzone moce magiczne, a nie posługuje się zaklęciami. I to on uratował grupę z Lukasem, Mike'iem i jego mamą na czele przed Demogorgonami, które zaatakowały wymiar rzeczywisty w finale pierwszej części. Teraz dowiadujemy się kolejnych informacji na temat tego, jakie są moce Willa, co potrafi, że potrafi wyłącznie korzystać z mocy Hive'u, kiedy jest blisko jakiegoś elementu Hive'u, czy to Vecny, czy to Demodogów, Demogorgonów, I bohaterowie próbują wykorzystać energię, wielką energię, 50 tysięcy watów, aby pomóc Willowi wejść w umysł Vecny i zorientować się, gdzie znajduje się Holly. Najciekawszy, albo też dostarczający najwięcej informacji jest wątek, który dzieje się w The Upside Down. Mamy bowiem czwórkę bohaterów z Dustinem i Steve'em, którzy się nie dogadują, a także Nancy i Jonathanem, którzy również się średnio dogadują. I Dustin zdobywa informacje dotyczące tego, gdzie tak naprawdę się znajdują, czym jest ten wymiar. I to jest największe odkrycie tej drugiej części, ponieważ dowiadujemy się, że The Upside Down nie jest innym wymiarem, innym światem po drugiej stronie Hawkins, ale jest tunelem czasoprzestrzennym prowadzącym do czegoś, co bohaterowie nazwali The Abyss, czyli kolejnym światem, i The Upside Down łączy te dwa światy. Dwa światy, bo Abyss to jest to miejsce, do którego Eleven Jane wysłała Henry'ego, gdy użyła po raz pierwszy swoich mocy i gdzie ten zamienił się w Vecnę. To jego świat, a The Upside Down jest tworem stworzonym, według mojego rozumienia, przez eksperymenty naukowe doktora Brennera, który stworzył coś, co nazwane zostało exotic matter, egzotyczna materia, teoretyczna fizyczna cząstka materii, która nie jest nigdzie dostępna, która podtrzymuje The Upside Down, ale jednocześnie może być odpowiedzialna za jego upadek albo implozję, eksplozję. To nie jest chyba do końca wytłumaczone. Plan Henry'ego to wykorzystanie 12 dzieci, porwanych dzieci, jako naczynia do czego? Do połączenia dwóch światów, do zbliżenia The Abyss do Hawkins, do naszej rzeczywistości i połączenia ich w całość. I wiecie, to jest trochę... I to jest to, o czym mówiłem w moim materiale poświęconym pierwszej połowie, pierwszej części tego sezonu. Że ja absolutnie rozumiem potrzebę rozszerzania loru, potrzebę rozszerzania, powiększania tej historii i tego świata, ale jednocześnie, kiedy na jeden odcinek, na dwa odcinki przed końcem serialu dowiadujemy się, jak tak naprawdę wygląda struktura tego świata i że to nie jest tak, że siedziba Vecny to jakiś odłam The Upside Down, tylko to jest kolejny świat, a poza tą mięsną ścianą The Upside Down znajduje się po prostu próżnia, bo jest to tunel czasoprzestrzenny prowadzący z jednego świata do drugiego, no to ja zaczynam się zastanawiać, czy ten exposition dump w tym siódmym odcinku jest nam aż tak potrzebny, aby budować tę historię, czy tak naprawdę ktoś nie wiedział, jak powiększyć ten spektakl. A przypomnę tylko, że siódmy odcinek wyreżyserowali bracia Duffer, a także Shawn Levy, a więc Shawn Levy, no, Raczej nie jest bardzo delikatnym reżyserem i prawdopodobnie nie chciał za bardzo dawać nam wiele do myślenia, tylko chciał nam wyłożyć wszystko tak, jak jest. A więc czy jest to dobre rozwiązanie? Ja mam wrażenie, że z jednej strony, ze strony tej science fiction jest to ciekawa konstrukcja. Jednocześnie ze strony tego, że mamy do czynienia już z przedostatnim odcinkiem całego serialu, czy jesteśmy w stanie to wszystko przyjąć, zaakceptować i przetrawić? Nie wiem. Porozmawiajmy również o tym, co irytuje chyba wszystkich, myślę, że nie tylko mnie, o liczbie bohaterów, którzy pojawiają się w tym sezonie. Mamy już spektakularnie przeogromną grupę bohaterów, a jeszcze w tej drugiej części tego ostatniego finałowego sezonu dochodzą nam nowe postacie, bo do stałej grupki, która spiskuje przeciwko armii Stanów Zjednoczonych, a także Vecnie i The Upside Down, pojawiają się nie tylko Erika, czyli siostra Lucasa, ale także Vic, czyli dziewczyna Robin, a także profesor Clark, czyli nauczyciel Dustina, który pomaga Erice i Murrayowi stworzyć nowy silny radioodbiornik, który zlokalizować miałby Dustina, Nancy, Jonathana i Steve'a w The Upside Down. A więc mamy spektakularny natłok bohaterów i oczywiście niektórzy pełnią swoje role, ale niektórzy krzątają się bardzo mocno z prawa do lewa. Taką najbardziej krzątającą się niepotrzebną bohaterką wydaje się w tym momencie Kali, czyli ósemka. Dlatego, że na początku próbowała przekonać Eleven do swoich racji, później pokłóciła się trochę z Hopperem, a następnie przez cały siódmy odcinek stała z boku, tylko przyglądała się dyskutującej ekipie na temat tego, jak przygotować plan finałowy, który miałby pokonać Henry'ego. I na końcu przekonała, tak się wydaje, El do swojej racji i tego, że no, muszą się poświęcić, aby zakończyć cykl, ponieważ Dr. K tak naprawdę jest wielką złą tego całego uniwersum, bo o ile Vecna chce połączyć światy, jest wielkim egocentrykiem, narcyzem i chce, aby wszystko było tak, jak on chce, jak on sobie wyobraził, on ma kompleks Boga, o tyle pokonanie samego Vecny nie spowoduje tego, że wszystko wróci do normy, ponieważ Dr. K ma chytry plan, taki jak Papa, jak dr Brenner, chce stworzyć kolejnych super ludzi. Aby to uczynić, potrzebuje krwi pełnej tej mocy. No i najlepszym rozwiązaniem będzie zdobycie Eleven. Więc aby zakończyć ten cykl, barbarzyński cykl tworzenia super dzieci i poświęcania matek, należy się poświęcić. I wszystko byłoby spoko, ale moja teoria, którą zdradzę wam już tutaj, jest taka, co widać przez całą tą część drugą tego sezonu, że ostatecznie Kali pewnie Wcale się nie poświęci, tylko próbuje zwabić Eleven do Henry'ego, a tak naprawdę albo przejdzie na jego stronę, Kali przejdzie na stronę Henry'ego, Vecny, bo stwierdzi, że ludzie są źli i trzeba stworzyć świat od nowa, albo po prostu już jest w konszachtach z Henrym, który wszedł do jej umysłu i to ona jest tym ostatecznym szpiegiem, który ma przekonać El do poświęcenia się albo również przejścia na jego stronę. Jeśli natomiast chodzi o niespodziewane pojawienie się w tej drugiej części, to oczywiście Mrs. Wheeler, która wstała z grobu, usłyszawszy, że Demogorgony polują na Max w szpitalu i pokonała 3 Demodogi. Drugą postacią jest oczywiście Max, która przez całą tą drugą część po powrocie do swojego ciała dość słusznie siedziała na wózku, ponieważ przeleżała półtora roku w łóżku szpitalnym i nie za bardzo może ruszać kończynami. Ja tylko zadaję sobie pytanie, czy my wiemy, co stało się z panem Wheelerem, czyli z ojcem Nancy, Holly i Mike'a? Czy zakładamy, że nie żyje i w sumie nikogo ta śmierć nie obeszła? Bo wydaje mi się, że to ta druga teoria jest chyba tą faktycznie istotną. No i może właśnie do teorii, bo to, co najistotniejsze jest chyba w tej drugiej części, to to, że zostajemy z jednym odcinkiem. Nie mamy wielkiego cliffhangera. Bohaterowie, ta wielka cała paczka bohaterów wjeżdża, pokonuje żołnierzy. Nancy okazuje się wyborną asasynką. <laughs> Hopper nawet jej mówi, że dobre, dobre strzelanie młoda. I wjeżdżają do The Upside Down i tak się kończy ten przedostatni odcinek. Doktor K jest zdziwiona, dlaczego oni w ogóle tam wjechali i co chcą zrobić, a ich planem jest po prostu poczekać, aż nastąpi zbliżenie The Upside Down do The Abyss, aby mogli przez wieżę The Squawk przenieść się do Abyss i tam pokonać Vecnę. To jest plan Steve'a, więc Steve okazał się w jakiś sposób pożyteczny, aczkolwiek zakładam, że po drodze będzie wiele komplikacji. Teorie. Tak jak wspomniałem, jestem bardzo właściwie pewny tego, że Kali zdradzi całą ekipę i dołączy do Vecny. Myślałem, że Will będzie tym, który stanie po stronie Vecny ze względu na jego połączenie z Hive'em. Okazuje się, że nie, że Will zdał sobie sprawę, to była droga samoodkrywania i wie, że zna swoją wartość i powiedział, przyznał się wszystkim, że nie lubi dziewczyn, <laughs> co zabrzmiało bardzo szowinistycznie na początku, ale później doprecyzował, że nie lubi dziewczyn tak jak reszta chłopaków, <laughs> na co bohaterowie siedzieli, patrzyli na niego jakby Ich wyrazy twarzy mówiły: hej gościu, wiemy to już od kilku lat, więc jakby chill, możemy lecieć dalej z naszą misją. Co do innych teorii. Ktoś się na pewno poświęci. Czy poświęci się El, czy poświęci się Hopper? Potrzebują bomby, więc zakładam, że jest duża szansa, że poświęci się właśnie przybrany ojciec Jane. A jednocześnie miałem takie wrażenie, że może poświęcić się Max, która będzie chciała za wszelką cenę odzyskać Holly, bo uważa, że zostawiła Holly, że zamiast doprowadzić tę sprawę do końca w The Upside Down, pobiegła w stronę Lucasa i zostawiła młodą Wheelerównę samą sobie i teraz muszą ją zyskać i to brzemię ciąży na Max. Jak do tego dojdzie? Nie wiem. Jestem bardzo ciekawy, jakie komplikacje jeszcze pojawią się w tym finałowym dwugodzinnym odcinku i zastanawia mnie też, w jaki sposób Vecnie potrzebna jest dwunastka dzieci. Czy tylko jako naczynia, które mają pochłonąć te cząsteczki, no i to ma zintensyfikować, mają być katalizatorami jego mocy, czy być może potrzebuje ich ciał, ich postaci w jakiś bardziej bezpośredni sposób. Jestem tego ciekawy. Jak oceniam te trzy odcinki? Muszę przyznać, że nie bolały mnie one tak bardzo, jak myślałem, że ich oglądanie będzie bolało mnie na początku, ponieważ miałem problem z zabraniem się za oglądanie pierwsze 20-30 minut piątego odcinka, dłużyły się bardzo mocno. Następnie dostrzegam, że spokojnie w tych trzech odcinkach do wycięcia jest godzina rozmów, godzina zbierania drużyny, godzina niepotrzebnego przemieszczania się z The Upside Down do naszego świata i z naszego świata do The Upside Down, z Abyss do naszego świata i do The Upside Down i do naszego świata. Więc jestem zdania, że spokojnie tę historię można było bardziej oczyścić i wyszłyby z tego dwa przyzwoite odcinki, a niekoniecznie trzy. Ale poza tym nie mogę aż tak narzekać, bo poza tą głupotą, która wydawała mi się niedorzeczna na samym początku, aż do tego siódmego odcinka i wytłumaczenia tego, jak tak naprawdę te światy są skonstruowane, te wymiary światy, jak są połączone ze sobą, no to jest okej. Te ostateczne szukanie własnej tożsamości w przypadku Willa, w przypadku Nancy i Jonathana, Steve'a też, Dustina po utracie Ediego, to odnajdywanie się Holly jako pewnej młodej kobiety, siedmioletniej kobiety. <laughs> Jak Max przyjmuje rolę trochę przewodniczki, to wszystko działało w miarę spoko. Trochę kartonowy wydaje mi się ten piąty sezon. Tak naprawdę nie ma tam wiele akcji, ten lore dump był ogromny, a tak naprawdę nic z niego nie wynika, więc ja nie mogę jakoś szczególnie wysoko oceniać tego piątego sezonu, bo nie przypadł mi aż tak bardzo do gustu. Aczkolwiek rozumiem, że w kontekście zamknięcia tej ogromnej historii Może się on sprawdzać całkiem przyzwoicie. Jestem ciekawy, co wy sądzicie o tych trzech przedfinałowych odcinkach, czyli odcinku 5 Shock Jock, odcinku 6 Ucieczka z Casa Moc, a także odcinku 7 The Bridge, czyli most, pomost. I czy oglądać będziecie finałowy odcinek, który będzie trwał 2 godziny 8 minut i pojawi się z 31 grudnia na 1 stycznia o 2 w nocy czasu polskiego. Zostawcie komentarz, lajka, suba. No i widzimy się następnym razem. Bądźcie dla siebie mili.